Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się... Co mi się stało? Gdzie ja jestem? Chwila.
Jest wyzwanie, jak widać tym sobie skróciłem.
Co ja mam z okiem?
Jeszcze kawałki.
Co ja mam z okiem? Co mnie zabiło? Zabiło. Co to za dom?
Jest! Chociaż jedno się udało tym złomem.
Halo, puku. Jest tam ktoś?
W celu zrobić nowego wyzwania.
Chyba nie ma. Nie ma tu nikogo? Chyba nie.
Jedynej dobrej strony.
Nie wiem, ogień jest. Wszystko światło pozapalane. Co tu się stało?
Przykro, bo ja lubię wyścigi.
Że ten dom widać, że go dawno nie odwiedzał. Chyba. Nie jestem pewien.
No, proszę bardzo.
No, ognisko się pali, ale nie wiem. To mogły być te szkielety jakieś. Co co tam chodzi. Boję się ich najbardziej. Jakaś kuchnia. Zobaczmy, czy coś jest do jedzenia. Nic. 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 I też nic. Nic tu nie ma. Wątpię, żeby cokolwiek było w piecach, bo widać, że nie są, nie, nie palą się. Są jakieś mocne skrzydła. Jacie, to są bardzo mocne te zbrojki. Moglibyśmy, nie wiem, zostać tu do przybytku tej danej osoby. Która jest godzina? Godzina jest tak około dwudziestej drugiej. To jest bardzo późna godzina. Nie wiem, prześpię się albo jest mi bardzo zimno. Dobrze, że założyłem tą kurtkę.
Okej, miło.
Potwory? Jak to?
Współpracę.
Boję się potworów. Potworów jak i niedźwiedzi. Zobaczmy, czy tam ktoś jest.
O, na przykład spisywała
Jest tu jakiś potwór? Mam nadzieję, że, że...
w historii Withera.
To pająk.
A ja zapraszam na kolejny odcinek.
Nie pod... Nie, nie, goni mnie! Tam jest szkielet. Był jakiś szkielet, obiecuję wam. Tam był jakiś szkielet. Tam, tam, tam. Czemu on mnie nie atakuje? To było dziwne.
Kolejny odcinek z Need for Speed Payback. Wiecie co?
Nie, tam jest szkielet. Tam jest szkielet, tam jest szkielet, ja się boję.
Spojrzymy sobie na
Jesteśmy w ogóle na Grenlandii. A pamiętacie, że ja zginąłem gdzieś
było napisane, bo patrz, mamy tak, nasi
w...
Na ziemi.
osiemdziesiąt trzy groszy o rewanż w nowym miejscu.
Tam nic nie ma. Jestem gdzieś na wyspie lodowej. Na wyspie lodowej.
O co chodzi?
Nie prześpię się.
Za to, żeśmy uzbierali sobie wcześniej, jeśli przegapiliście odcinek, to
O, godzina jest, która już?
zapomnijcie o kliknięciu
Jest dziś trzecia.
moi drodzy,
Jest ogień. Czy to mi coś zrobi?
osób, które ogląda mnie regularnie,
A, nie będzie dobra. Dobrze, że się nie, zaca nie zacarzę, ale... Nie zacarzę, ale... Widziałem... Ender Enderman! On mi...
dwieście osób subskrybuje,
Co to było? Czy on weszedł mi do domu? Uciekaj, uciekaj, ty potworze niedobry! Uciekaj, ty niedobry potworze! Uciekaj, ty potworze niedobry! Uciekaj, uciekaj!
Zrobić jakiś samochód pod wyścigi, nie?
Znikł.
Pasowało.
Zamykam drzwi.
Co my tu wybierzemy? Wiecie co? Może zobaczymy sobie Subaru G Q ile Golf
Nie wiem, gdzie on jest. Widzieliście to? To był jakiś... Ender... Enderman.
pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. Ku mojemu zaskoczeniu
Coś innego? Nie wiem. Zapalam.
ale szóstka auto.
Gdzie on jest? Go poskromić. On nie może tak być, że on będzie walczył z nami i wygra to. My musimy to wygrać. Gdzie on jest? Chodź tu. Nie bij nas. Nie bij.
Ulicę po lewej stronie.
Niedźwiedź. Mi uderzy? O, niedźwiedź mnie bije. Niedźwiedzie. Aha, mi bolało to. Ła, ała. Jestem na jakimś... I nagle mi takie rzeczy zaczynają bić. To jest jakieś chore, niepożądane. Dobra, muszę iść tutaj pod wodę. I wypłynąć gdzieś tu. Żeby mnie nie goniły. Oby mnie nie goniły już. I jeszcze mnie gonią, czemu? Uciekaj! O, ale mnie to bolało. Odejdź, odejdź. Mały mnie chyba nie uderzy. Nie, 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 uważaj, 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 uważaj na siebie. Nie będziesz mnie bił. Nie, nie. Nie, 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 nie. Nie wejdzie tu.
Groźna, ładna, podoba mi się.
Taki nowoczesny samochód, tutaj nie wiadomo, to jest
O nie! Uderzył mnie!
nas zaskoczyć.
O nie! Nie, o nie, o nie! Chyba umrę. Chyba umrę. Chyba umrę. Płynie za mną?
Ja bym chciał bardzo.
Próbuję przypłynąć od drugiej strony. Boję ich. Ale oni są szyb, szybcy. I, nie, one mnie dogonią! One mnie dogonią! Uciekaj! Uciekaj!
Jest taki właśnie wysiłować niewiele tam.
Nie! Pół serduszka! Pół serduszka! Wy to widzicie? Nie gadaj, nie gadaj, że to jest lód. Na szczęście tu nie było lodu. Zobaczcie, jak ja już się boję, że oni mnie dopadną. Dobra, płynę dalej. Szybko ode...
Co sobie zrobić? Powiem wam, że standardowo to jest
Szybko.
Dajmy sobie ten napis.
Szybko.
Dajmy sobie czerwony, chyba taką samą.
Do domu!
Łącznik. O, tutaj już jest trochę mocniejszy chyba. Wygląda ciekawie.
Miałem się z wami przywitać. Z tej strony mister Kałaszek i witam was na nowej serii na tym kanale. Życie na lodzie. Seria będę tylko sam na tej grał, ale domyślicie, chyba się domyślacie, że
Spoiler podczepiony.
dopiero gdzieś w odcinku pięćdziesiątym będzie jakaś osoba. Bo jak na razie nie możemy ani żadnej osoby nie znaleźć, nikogo nie możemy znaleźć jak na razie. I widzicie, prawie i że zagryzły, bo zobaczcie, ile ja mam
Teraz dla mnie jakiś fajny
życia. Czy wy to widzicie? Myślę, że tak i nie wiem, czy ja nie, nie ryzykuję tutaj życiem, żeby tutaj być. Mogę stąd uciec, mogę wybić szyby, ale wiem, że do, nie mam dokąd. Co to jest za... Chyba jakiś las. Nie wiem, boję, boję się w ogóle wychodzić. W odcinku najprawdopodobniej tam pójdziemy. A jeszcze chciałam jedno powiedzieć, że je, Czy oni się nie wyszli do domu? Chciałem powiedzieć, że jeden, jeden na tym odcinku to jeden, jed, jed, jeden dolar, czyli na przeliczenie na polskie to jest cztery złote, czyli jedna łapka w górę to i jeden dolar, czyli cztery złote, czyli jedna łapka w górę to cztery złote albo jeden dolar. Nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem, czy ja jestem gdzieś w Polsce, na pewno nie Polsce, może jestem gdzieś na Bałtyku i po prostu my dryfujemy gdzieś nad, w morzu i po prostu wydaje, że jesteśmy na Bałtyku i po prostu, no nie wiem, pieniądze jakby będą mi tak przysyłać, że będą mi spadać. Pieniądze to są y, sztabki złota. No i ten film będzie krótki bardzo, ale to jest taki mały wstęp na nową serię na tym kanale, więc siema.